Witam Państwa serdecznie. Witam Panie Premierze, Panie Ministrze, Panie Ministrze Sellin. Chciałem przede wszystkim podziękować wszystkim Państwu, którzy jesteście tutaj dziś, w tym wyjątkowym dniu. Cieszę się, że mogliśmy w tym dniu być w Ostrołęce, bo jak wiemy, budowa tego muzeum była problemem dla wielu z nas. Cieszę się, że możemy dotrzymać terminu, który sobie założyliśmy 1 marca, żeby w tym szczególnym dniu to muzeum pierwsze w Ostrołęce powstało. Chciałem z tego miejsca podziękować wszystkim osobom, które zarówno inspirowały powstanie tego muzeum, czyli byłemu panu prezydentowi Januszowi Kotowskiemu, panu posłowi Czartoryskiemu. Chciałem podziękować panu dyrektorowi Karczewskiemu, który cały czas trzymał rękę na pulsie i starał się bardzo mocno, żeby ten projekt powstał. W końcu chciałem podziękować panu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu za to, że wsparł tutaj nas jeszcze na samym końcu przy tej inwestycji. I chciałem w szczególny sposób podziękować też panu premierowi Glińskiemu i panu ministrowi Sellinowi za to, że byliśmy w stanie pokazać, że jeżeli jest wola, jest wiara w realizację jakiegoś projektu, to jesteśmy w stanie razem dokonać rzeczy ciężkich, trudnych, tak by się wydawało. Dziękuję Państwu serdecznie, dziękuję również tym, którzy przybyli tutaj naszym kombatantom, za to, że są z nami obecni, że są świadectwem pamięci o tym, co miało miejsce po II wojnie światowej. Mam nadzieję, że to muzeum w Ostrołęce będzie takim pierwszym punktem na mapie przywracania tych osób do historii. Będzie też miejscem, w którym podjęta zostanie dyskusja o tej trudnej historii. I mam nadzieję, że tutaj zaczniemy taką lekcję szczególnie dla młodych ludzi, dla młodzieży, która będzie pokazywała, w jak trudnych czasach przyszło żyć nam, Polakom, po II wojnie światowej. Dziękuję raz jeszcze. Zapraszamy.